Ekstraklasa oficjalnie wystartowała. Już dzisiaj do gry wkracza m.in. wicemistrz Raków Częstochowa, Beniaminek Wisła Płock czy zbrojący się kolejnymi transferami Widzew Łódź. Poprzednim mistrzem okazał się Lech Poznań. Kto będzie w tym nowym? Możecie swoje przemyślenia pisać w komentarzu, ale my nie będziemy tutaj owijać w bawełnę i nowy sezon Ekstraklasy przesymulujemy. Na początku wylosujmy klub, którymi będziemy sterować, żeby zobaczyć ogólną tabelę. I wylosowany klub to Legia Warszawa. Tak więc będziemy stołecznym zespołem symulować Ekstraklasę. Jesteśmy już w naszej grze. Oczywiście zostali dodani tutaj Beniaminkowie, czyli Arka, Bruk-Bet i Wisła Płock. Przesymulujemy sobie również Puchar Polski, gdzie w pierwszej rundzie Legia trafiła na Górnik Zabrze. To jest hit oraz Widzew i Arka. To są takie hity zauważalne. Zahaczymy również o Ligę Konferencji, gdzie załóżmy, że Legia się dostanie. Oczywiście może się dostać do Ligi Europy, ale załóżmy tam jakąś porażkę gdzieś po drodze. No i przyjrzymy się także Betclic pierwszej lidze, gdzie będzie grał Śląsk, Stal i Puszcza. Tak, oni też są już tutaj dodani. Legia zacznie meczem, tak jak już mówiłem, z Górnikiem Zabrze, potem mamy mecz z Radomiakiem. Symulujemy do grudnia i potem zrobimy sobie małe podsumowanie wyników. Także Górnik Zabrze, Legia i pierwszy mecz Ekstraklasy w tym sezonie kończy się bezbramkowym remisem. Następny mecz to Legia kontra Radomiak. Mecz przyjaźni w Warszawie. Czy Radomiak wywiezie z Łazienkowskiej 3 punkty? Nie, bo Legia pewnie rozbija zespół Radomiaka 3-0. Zespół João Henriquesa. I teraz Motor kontra Legia i tutaj niespodzianka, bo Motor wygrywa u siebie w Lublinie 1-0. Klasyk Ekstraklasy, Legia kontra Widzew. I zobaczymy, jak poradzi sobie Legia w tym meczu. Widzew nafaszerowany transferami remisuje przy Łazienkowskiej 1-1. <clears throat> No i teraz wyjazd, pierwszy wyjazd do Beniaminka, Beniaminka Wisły Płock i tutaj 2-2. Legia na razie osiąga wyniki, jakby nie chciała zdobyć mistrzostwa. W gronie faworytów pewnie jak zawsze Raków, Lech, Legia, może Pogoń Szczecin, Jagiellonia na pewno również będzie zamieszana w walkę i Raków przegrywa hit z Legią. Ważne 3 punkty dla Legii, 0-1. I teraz Legia kontra GKS Katowice i Legia wygrywa 1-0. MVP meczu Kacper Chodyna. I teraz Puchar Polski, Legia kontra Górnik, 1/32 i Górnik Zabrze w kolejnej rundzie. Górnik Zabrze w kolejnej rundzie. Symulacje zazwyczaj Pucharu Polski są takie, że są na moją niekorzyść. Teraz Legia osiąga gorsze wyniki, bo przegrywa w Gdańsku na Polsat Plus Arenie 2-1.
No i pierwsze starcie w Lidze Konferencji z Realem Betis przegrywamy 1-3. I teraz Legia Warszawa kontra Cracovia i ten mecz kończy się wynikiem 2-1 dla Legii. Także Legia wygrywa. No i teraz zespół Jacka Zielińskiego przy Ściegiennego podejmuje Legię Warszawę i Legia wygrywa, a nawet rozbija Koronę 4-1. TSC Baćka Topola to są rywale z poprzedniej edycji Ligi Konferencji. Niestety jeszcze nie znamy dokładnie. Na razie Legia grała tylko dwumecz z kazachskim zespołem. No i teraz Legia kontra Zagłębie. Zazwyczaj Legia wygrywała pewnie z Zagłębiem, ale tym razem wygrywa Zagłębie i wywozi z Łazienkowskiej 3 punkty. Teraz hit ligi Jagiellonia kontra Legia i 3-2 wygrywa Jagiellonia. Amfimiko Pululu zalicza świetny występ. I teraz Legia kontra białoruski klub Dynamo Mińsk i Legia wygrywa pewnie 4-0. Widzieliśmy, że Cracovia przegrała z Lechią 1-2. I teraz Legia kontra Piast Gliwice i Legia Warszawa remisuje 1-1. Pogoń Szczecin kontra Legia. Jak będzie tutaj w tym meczu? Czy zespół portowców wygra z Legią? Nie, Legia uszczęśliwia swoich kibiców, wygrywając 0-1. Omonia Nikozja kontra Legia Warszawa to już Liga Konferencji i Legia wygrywa 1-2. Następny mecz to starcie z Beniaminkiem. Legia kontra Bruk-Bet. Na Łazienkowską przyjeżdża zespół Marcina Brosza i remisuje 0-0. I kolejny Beniaminek, Arka Gdynia kontra Legia. Na pewno miłe przywitanie kibiców Legii przez Arkę. 1-1. Znowu Legia gubi punkt z Beniaminkiem. I teraz Legia kontra Lugano, Liga Konferencji, 12 grudnia, Legia wygrywa 2-0. I teraz kolejny mecz, Legia kontra Lech, hit ligi na koniec rundy jesiennej, który wygrywa Lech Poznań 2-3. 5 bramek w tym meczu, bardzo bramkowy hit. I Djurgårdens kontra Legia na zakończenie remis z Szwedami 1-1, a jeszcze mamy jeden mecz, mecz przyjaźni, rewanżowy. Pierwszy zakończył się wynikiem 3-0 dla Legii, tym razem Legia ten mecz w Radomiu przy Struga remisuje 0-0. Następne mecze to już runda wiosenna. W lutym zagramy z Górnikiem Zabrze, a tabela prezentuje się następująco, że Legia zajmuje rozczarowujące siódme miejsce, dopiero siódme miejsce w strefie spadkowej. Trzech Beniaminków: Wisła Płock, Arka Gdynia, Bruk-Bet, Termalica, Nieciecza. Nafaszerowany transferami Widzew Łódź na razie okazuje się totalnym niewypałem, bo zajmuje 15 miejsce i tylko 3 punkty przewagi nad strefą spadkową. Radomiak, Korona, Lechia i Zagłębie na razie nad kreską. W środku stawki Motor Cracovia, GKS, Legia i niestety Niestety Legia nie radzi sobie tak, jak oczekiwalibyśmy. A w pierwszej piątce znajduje się Górnik Zabrze, Raków Częstochowa, miejsce trzecie Pogoń Szczecin, miejsce drugie Jagiellonia i miejsce pierwsze, chyba bez niespodzianki, Lech Poznań. W Pucharze Polski Legii już nie ma. W ćwierćfinale zagra Jagiellonia kontra Lech, Cracovia Stal Mielec, ŁKS Łódź i Wieczysta Kraków, okej, i Górnik Zabrze kontra Bruk-Bet. Jakbym miał obstawiać, na razie faworytem zdecydowanym ktoś z dwójki Jagiellonia Lech. Myślę, że w tym meczu rozstrzygnie się przyszły zwycięzca Pucharu Polski. I na razie Legia w lidze konferencji radzi sobie nieźle, bo zajmuje wysokie 9. miejsce. Betclic pierwsza liga, ta liga interesuje nas także. Na razie jeszcze, o to ważne, najlepszym strzelcem Benjamin Källman, ale on odszedł, więc Mikael Ishak. Mikael Ishak najlepszym strzelcem Ekstraklasy jak na razie. A w lidze pierwszej, czyli Betclic pierwszej lidze, jak na razie przewodzi Śląsk Wrocław 37 punktów, druga Stal Mielec 34, w strefie barażowej Ruch, Miedź, Wieczysta Kraków i Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Wisła Kraków również wysoko, chociaż kibice pewnie oczekiwali tutaj wyższych miejsc, 9 punktów tracą do pierwszego miejsca. Puszcza Niepołomice, więc spadkowicz na razie 13 miejsce. No i Odra, Pogoń i Polonia w strefie spadkowej. Na razie najgorszym Beniaminkiem okazuje się Polonia Bytom, ale to jak na Beniaminka to jest i tak dobry wynik. Przed nami runda wiosenna. Legia oczywiście żadnych transferów nie poczyniła, bo my nie mamy na to wpływu. Widzimy już, że Legia w ramach Ligi Konferencji w 1/16 finału zmierzy się z Petrocubem Hincesti, a więc rumuńskim klubem. Zobaczymy, czy da radę. Mamy mecz Legia kontra Górnik. Runda rewanżowa i Legia wygrywa 2-1. Następnym meczem będzie hit ligi Legia kontra Raków, w którym to Legia wygrywa znowu 1-0. Petrocub Hincesti i Legia Warszawa. Pierwszy mecz na wyjeździe. Jak się zaprezentuje zespół z Warszawy? Wygrywa 1-2, zdobywając małą zaliczkę przed meczem na Łazienkowskiej. Legia kontra Wisła Płock i remis 1-1. Niestety tracimy punkty z Beniaminkiem. No i teraz fajnie by było przejść do 1/8 finału w dwumeczu z Petrocubem. Tak też się dzieje. Wygrywamy 5-1. Legia Warszawa kontra Jacek Zieliński kontra Korona Kielce 3-0 dla Legii.
Cracovia kontra Legia i uwaga, uwaga, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie? Wynikiem 1-2 dla Legii Warszawa. Legia Warszawa kontra Betis. To jest 1/8 finału Ligi Konferencji i w pierwszym meczu Legia wygrywa 2-1. Niespodzianka przy Łazienkowskiej, Legia Lechia, rozgrzewka przed meczem z Betisem 1-1 i teraz chwila prawdy, czy Legia zagra w ćwierćfinale Ligi Konferencji? Może jednak nie, 3-4, ale czy to nam daje awans? Przekonajmy się. Daje nam awans. W pierwszym meczu wygrywamy 2-1, w drugim remisujemy 2-2 i zagramy dalej, zagramy tam z Chelsea. Czy Chelsea pokonamy? To już będzie zadanie trudniejsze, ale mam nadzieję, że tak się stanie. GKS Katowice kontra Legia Warszawa i kolejny niestety remis 1-1. Co jest z tymi remisami? Kolejny remis i znowu 1-1. Fajnie by było przełamać się z zespołem mocniejszym, z Jagiellonią Białystok. Może teraz tak też się dzieje. Wygrywamy 2-1, przełamujemy mecz na swoją korzyść. No i teraz Zagłębie kontra Legia. W pierwszym meczu niespodzianka ze strony Zagłębia, w drugim również, bo mecz kończy się wynikiem 0-0. Chelsea kontra Legia. I teraz fajnie by było na Stamford Bridge powalczyć, ale niestety zostajemy pogromieni 4-0 przez The Blues, przez zespół Enzo Mareski, przez zwycięzcę klubowych mistrzostw świata. Teraz na szczęście wygrywamy w sercu Łodzi z Widzewem 3-0. No i jakim wynikiem zakończy się ten dwumecz? 6-0. 6-0 to jest po prostu pogrom. 2-0 na Łazienkowskiej dla Chelsea. Tak też się kończy ten mecz. I Legia kontra Motor, tu wygrywamy 3-1. Fajnie by było iść w górę tabeli. Mam nadzieję, że tak się też dzieje. I niestety teraz przy Łazienkowskiej przegrywamy z Arką Gdynia. No, przegrać z Lechem to rozumiem, ale z Arką u siebie, z fantastyczną przyśpiewką kibiców, nie rozumiem. Legia wygrywa w Niecieczy z Termalicą 2-0. I teraz gramy z Portowcami. Legia kontra Pogoń. Jakim wynikiem zakończy się to spotkanie? I kończy się wynikiem 2-2. Kolejny remis. Piast Gliwice kontra Legia Warszawa już teraz. Gramy w Gliwicach i 1-3 dla Legii Warszawa, także wywozi z Okrzei 3 punkty. Lech Legia, hit przy Bułgarskiej. Lech tym meczem może przypieczętować mistrzostwo, a może już przypieczętował. 2-0 wygrywa Lech Poznań. Niestety. To jest koniec sezonu.
Nie mamy już żadnych meczów do rozegrania. Zobaczymy, jak sobie poradziliśmy. Legia zajmuje czwarte miejsce. Nie wiadomo jeszcze, czy starczy na europejskie puchary, bo zależy jeszcze, czy zespół z pierwszej trójki wygrał Puchar Polski. Mistrzem Polski w sezonie 2025-2026 Lech Poznań, 5 punktów przewagi nad wicemistrzem Polski Jagiellonią Białystok i Jagiellonia Białystok 5 punktów przewagi nad brązowym medalistą Rakowem Częstochowa i Legia Warszawa i Raków Częstochowa 5 punktów przewagi nad zespołem czwartego miejsca Legią. Piąta Pogoń dalej bez pucharu, Korona szósta, siódme Zagłębie, ósmy Piast, dziewiąta Cracovia, 10. Górnik, 11. Radomiak, 12. Motor, 13. GKS, 14. Widzew, 15. Bruk-Bet Termalica utrzymuje się w lidze. Jedyny Beniaminek. A z ligą żegna się Arka Gdynia, 16. miejsce, Lechia Gdańsk, 17. miejsce i Wisła Płock najgorzej, najgorzej, bo traci 7 punktów, 18. miejsce. Lechia Gdańsk prawdopodobnie, no nie, nie wyprzedzi, nie spadliby jeszcze niżej, ale by mieli mniej punktów, mieliby 25 punktów, bo oni mają tam minus 5 punktów, ale już zapomniałem tego zmienić. No tak czy siak i tak spadają, więc co za różnica. I teraz, czy Legia zagra w Lidze Konferencji, czy jednak nie? Puchar Polski wygrywa Lech Poznań, w finale pokonuje Górnik Zabrze 3-1, tak więc czwartym pucharowiczem zostaje Legia Warszawa. Ćwierćfinały zakończyły się takimi wynikami, półfinały takimi, a finał 3-1 dla Lecha. Baraże o Ekstraklasę. Do Ekstraklasy awansuje GKS Tychy, do pierwszej ligi awansuje Zagłębie Sosnowiec. Super Puchar Polski, to nas nie interesuje, bo jest stary. Champions League wygrywa Milan, UEFA Europa League wygrywa AS Roma i Conference League wygrywa nie Chelsea, a Fiorentina. I zobaczmy sobie, kto został królem strzelców. Królem strzelców został Mikael Ishak, bo Källman już tutaj nie gra. Następny rzecz do sprawdzenia to, kto wygrał Betclic pierwszą ligę. A Betclic pierwszą ligę wygrywa Śląsk Wrocław, wraca do Ekstraklasy, 72 punkty. Naprawdę to jest niesamowity wynik, niesamowity wynik. 14 punktów przewagi nad drugą Stalą Mielec, która również awansuje. Z barażów awansował GKS Tychy, a na trzecim, czwartym i szóstym miejscu melduje się odpowiednio Wieczysta, Miedź i Odra Opole. Puszcza Niepołomice ósma, a Wisła Kraków jak nie awansuje, tak dalej nie awansuje, zajmuje 11. miejsce. Z pierwszą ligą żegna się Chrobry, Stal Rzeszów, Polonia Bytom. Jednak Polonia Bytom, nie Polonia Warszawa.
Betclic drugą ligę wygrywa Warta Poznań i po roku wraca do pierwszej ligi, po prostu do pierwszej ligi. Stal Stalowa Wola na miejscu drugim, a z baraży awansuje Zagłębie Sosnowiec. Trzecią ligę wygrywa Sandecja Nowy Sącz. Także nowym, starym mistrzem Polski w sezonie 25-26 został Lech Poznań. Dziękuję Wam za uwagę w dzisiejszym filmie. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z takimi symulacjami. Będziemy symulować inne ligi i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!